Wychodząc z założenia, że tylko prawda jest ciekawa, <laughs> próbowałem przynajmniej część z tej prawdy odtworzyć i opowiedzieć.
Ta książka jest książką niewątpliwie bardzo ważną, bardzo cenną pod względem źródłowym i, i cała, cały cykl, którym życzę profesorowi z całego serca Skibińskiemu, no jest niezwykle prekursorskim projektem.
To jest pierwsze całościowe, bardzo obszerne, monograficzne, historyczne opracowanie drugiej pielgrzymki do Polski oraz to, że znajdą się tam fakty, które nie są znane szerszej publiczności, nie są znane czytelnikom, ale też są one przedstawione na podstawie archiwaliów, które są mało znane albo pochodzą z archiwów, które dopiero niedawno zostały odtajnione.
Nikt nie zebrał tych wszystkich pucli w całości i teraz dostaliśmy rzeczywiście taką całościową, całościowe spojrzenie na tą pielgrzymkę, osadzoną w szerokim kontekście międzynarodowym i relacji także polskiej historii społecznej, więc w moim przekonaniu to jest znakomite źródło informacji, jak powiadam, nie tylko o samej pielgrzymce, ale o realiach, w jakich funkcjonowała Polska i Polacy, no właśnie na przełomie lat siedemdziesiątych i osiemdziesiątych dwudziestego wieku.
Myślę, że niektórzy ludzie to traktują to jako przypomnienie własnych doświadczeń, i to pewnie te osoby starsze, a niektórzy odkrywają pewien fascynujący świat, który mnie samego zadziwia.
Pozwala wejść w tamten świat komuś, kto, kto w tamtych czasach nie żył, ale też zachęca do przyjrzenia się tej postaci głębiej.
Dla mnie w tej debacie najważniejsza była mnogość perspektyw. To, że na tę pielgrzymkę można było spojrzeć z perspektywy politycznej polskiej, międzynarodowej i społecznej i, i religijnej.
Studiowałem z autorem na jednym roku studiów historycznych, więc oczywiście pierwsze wrażenie to duma z tego, że mój serdeczny kolega, przyjaciel napisał kolejną książkę.
Zakupione i do przeczytania.